Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Pochmurne Popeszti Lordeni, przedmieścia Bukaresztu, pada deszcz, ale nie zniechęciło mnie to do tego, żeby nagrać dzisiejszego vloga, ponieważ uważam, że temat jest bardzo ważny i nie możemy go pominąć. Ostatnio wydarzyło się też, co się wydarzyło w kanale Zero. Dlaczego o tym mówię? Bo i będę do tego wracał, będę to wypominał z uporem maniaka. Dlaczego? Ponieważ tam padły karygodne słowa pani redaktor Arlety Bojko, która broniła, no właśnie co, naszych oprawców w krainie położonej na wschód od Polski. A dlaczego to ma związek z tym, co ona wtedy powiedziała i czemu ich broniła? No bo to, co się wydarzyło właśnie w tejż to krainie, to uważam za coś więcej niż skandal, za coś, co powinno być piętnowane, negowane przez polskojęzycznych polityków, polskojęzycznych dziennikarzy, ale niestety tak się nie dzieje. Zapraszam Was na dzisiejszego vloga. Mam tutaj spisane informacje. W ogóle to powiem Wam, że niektórzy tylko politycy i pro, polscy politycy, propolscy, jak Włodzimierz Skalik na przykład z Konfederacji Korony Polskiej, który udostępniał obrazki, na które nie mogłem patrzeć, z obrzydzeniem, z odruchem wymiotnym, z największą pogardą do tego, co się tam wydarzyło. A właśnie co? Miała miejsce sto siedemnasta rocznica urodzin Stefana Bandery. Pluje na Banderę, pluje na tą banderowską flagę, pluje na banderowską krainę. pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Ukraina obchodziła sto siedemnastą rocznicę urodzin Stefana Bandery, lidera Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów O U N, który jest postacią historycznie bardzo kontrowersyjną. No to jest chyba zbyt mało powiedziane, bardzo kontrowersyjną. Myślę, że to jest po prostu ludobójca i zbrodniarz. E, oficjalne ceremonie i uroczystości. W wielu miastach, szczególnie we Lwowie i na zachodniej Ukrainie, odbyły się uroczystości, składanie kwiatów, modlitwy i przemówienia pod pomnikami Bandery. W Sokalu, region lwowski, lokalne władze zorganizowały patriotyczne zgromadzenie wspólne, modlitwy, śpiewanie hymnu i marsz z flagami, a przedstawiciele władz mówili o związku tej pamięci z walką o współczesną niepodległość Ukrainy. Naprawdę? Marsze i pochody miały też miejsce. Wieczorem pierwszego stycznia we Lwowie odbyły, odbył się marsz z pochodniami z udziałem grup narodowych i mieszkańców z ukraińskimi flagami i uwaga co? Czerwono-czarnymi sztandarami O U N, O U N U P A.
Podobne, bardziej masowe marsze, przemarsze z flagami i symboliką Bandery miały miejsce. Za każdym razem muszę splunąć, jak powiem to słowo. Również w innych miejscach, jak podają doniesienia lokalne i historyczne, podobne do wcześniejszych lat. Jak to jest przedstawione w ukraińskich mediach? Mam taką informację. Ukraińskie media głównego ścieku oraz niektóre oficjalne źródła przedstawiają tę uroczystość jako ważny element tożsamości narodowej i symbol walki o niepodległość Ukrainy. Zwłaszcza w kontekście trwającej wojny z Rosją. No i to jest tak, to są właśnie te wszystkie, słuchajcie, informacje związane z krainą położoną na wschód od Polski, z wydarzeniami, jakie tam się odbyły, marsze, pochodnie, piosenki, modlitwy. Ktoś by mógł powiedzieć, śpiewali sobie wesołe Kumbaya. Nie, śpiewali sobie Czerwoną Kalinkę, bądź też jakieś inne e, piosenki tak zwane ludobójcze. I Stefana, uwaga, kogo? Bandery. Nie pamiętam, kiedy w jakimś filmie tak dużo plułem. Czasami spluwałem właśnie na e, reżim Unii Europejskiej, czasami właśnie spluwałem na Banderę, ale nigdy, nigdy aż tak intensywnie jak dzisiaj. Dzisiaj się to musiało po prostu przelać. Już się przelało. E, takie wiecie co, przydałby mi się taki e, dzisiaj, albo właśnie by mi się nie przydał, właśnie chciałbym tej śliny mieć w sobie więcej, żeby spluwać jeszcze więcej. Spluwać na Banderę, spluwa, spluwać na e, neobanderowski kraj położony na wschód od Polski. Bo uważam, że to trzeba robić. Trzeba gardzić po prostu e, czymś takim. Wiecie co, jak się chodziło do dentysty, to, <laughs> to taki był, e, wsadzał wam dentysta taki, taki wziernik, nie wiem jak to się nazywa, no taki śliniak, tak? I on tak powodował właśnie, że wyciągał tą ślinę i mógł wam dubać w zębie wtedy dentysta. No to nie, dzisiaj nie potrzebuję takiego, wręcz odwrotnie, wręcz e, mam w sobie taką chęć plucia na, uwaga, kogo? Stefana Banderę. Ot tak. I dlaczego wspomniałem też na początku o Arlecie Bojko i Kanale Zero? Ponieważ tam się wydarzyło coś karygodnego. To jest to, czym powinniście się wy, prokuratorzy, wy nędzne mędy po prostu zająć i postawić zarzuty właśnie za pochwalanie i szerzenie banderyzmu właśnie w Kanale Zero, jaki się odbył, za bronienie zbrodniczej ideologii i nieprzypisywanie jej po prostu yy, z tym, co się stało z Polakami na Wołyniu. Tam was nie ma, tam was nie ma, tam nie jesteście po prostu obecni. Będziecie ścigać tych, których jest wam łatwo ścigać, będziecie się doczepiać do takich jak ja tutaj na przykład, którzy mówią prawdę, którzy oddają świadectwo prawdy, a świadectwem prawdy jest to, że Bandera powiedział, że trzeba Mordować po prostu wszystkich Polaków, że ma nie być ani jednego Polaka na tych ziemiach, które tam były wtedy na Ukrainie. I taka jest prawda, taka jest prawda historyczna. Tej prawdy nie można zakłamać, tej prawdy nie można po prostu przedstawić w inny sposób. Ci, którzy chodzą w tych marszach, ci, którzy chodzą w tych uroczystościach, jak można to nazwać uroczystościami? To jest, to jest przestępstwo. Dopóki kraina U, położona na wschód od Polski, będzie miała wpisane do konstytucji Banderę i Szuchewicza jako swoich bohaterów narodowych, to my nie mamy mowy o jakiejkolwiek, nie powinniśmy prowadzić jakiejkolwiek dyplomacji z tym krajem. Nie powinno być żadnej dyplomacji i powinno być po prostu raz na zawsze um, określone z naszej strony, ale my nie mamy do tego polsk- <laughs> właśnie nie mamy do tego polskich polityków, mamy polskojęzycznych, którzy, tak jak powiedzieli w kanale Zero, że prezydent Duda pojechał i, i widział, jak sobie tam robili zdjęcia na tle flagi banderowskiej i się cieszyli z tego. Prezydencie Duda, naprawdę? Powinieneś się Dudu zawinąć na jednej nodze i powiedzieć, nie ma mojego przyzwolenia, nie ma przyzwolenia na to, żebyście wy robili takie rzeczy i pluli nam w twarz, bo to jest plucie w twarz narodowi polskiemu. Czczenie ludobójców, złoczyńców, oprawców, którzy wyrządzili krzywdę pięciuset tysiącom Polaków właśnie na Wołyniu i nie tylko. Także nie ma zgody na to. Jak ja słyszę, że takie wydarzenia mają miejsce i że takie rzeczy się dzieją i co, oczywiście polskojęzyczne media jakoś tego nie chcą za bardzo pokazać. Tylko niektórzy gdzieś tam jakieś wycinki, tak jak poseł Skalik, to, to gdzieś udostępniają, czy, czy tego typu właśnie ten, czy jacyś youtuberzy o tym powiedzą, bo mają takie informacje i czerpią właśnie z jakichś źródeł. Ale już w polskojęzycznym amerykańskim T V N o tym nie powiedzą. W telewizji publicznej polskiej, ale w likwidacji też o tym nie powiedzą. W Polsacie, który nie wiem jakiej jest narodowości, ale też nie powiedzą. I nie dowiecie się tam po prostu o tym, co miało miejsce, bo to tak nie wypada. No bo jak można powiedzieć o tym, że Bandera jest wciąż żywy na Ukrainie, jeżeli my oferujemy taką pomoc i takie zaangażowanie właśnie tam na wschodzie? No trochę by się to kłóciło, trochę by to tak nie wypadało. Możemy to przemilczeć właściwie, oni tak uważają, żeby mi to żadna menda nie wycięła tutaj z kontekstu, bo ja czegoś takiego nie powiedziałem, tylko to są słowa, jakie myślą właśnie zdrajcy narodu polskiego, bo tak można tylko nazwać tych ludzi, zdrajcami polskiego narodu, którzy pozwalają na to, którzy dopuszczają do tego, żeby w przestrzeni publicznej nie mówiło się o tym, że takie wydarzenia miały miejsce w krainie położonej na wschód od Polski, że była obchodzona sto siedemnasta rocznica Stefana Bandery.
Ah, nerw mi się podnosi, nerw mi się podnosi! Gdzie jesteście? Kanał Zero! Gdzie jesteście, polskojęzyczni politycy? Gdzie jesteś, Sikorski Mendo? Gdzie jest jakaś stanowcza reakcja? Żądam reakcji waszej, żądam reakcji! Wy gnidy polskojęzyczne! Żądam reakcji, żebyście zareagowali, żebyście powiedzieli stop temu szaleństwu. Żądam od was, a jak nie, to jedźcie do Lwowa albo do Kijowa i zostańcie tam raz na zawsze. Ministrze spraw zagranicznych Ukrainy, Zdradosławie. Helmut! Aż powiem wam, nerwy mną targają, tam ludzie się patrzą, <laughs> chodzą z psem i widzą e, mój element e, nerwu, gniewu. No ale tak jest, e, nie potrafię po prostu powstrzymać swoich emocji, nie potrafię tego powiedzieć inaczej. Ja już nie wiem, jak mam mówić do tych ludzi, którzy są odpowiedzialni za ten stan rzeczy, którzy powinni to zmienić, którzy powinni doprowadzić do tego, że nie powinniśmy mieć nic wspólnego z krajem, który jest po prostu za banderą. Żadnych relacji, żadnych negocjacji, żadnych, żadnej dyplomacji z takim krajem położonym na wschód od Polski, który jest banderowskim krajem. Nie ma na to naszego przyzwolenia. Znaczy naszego. No możemy sobie mówić. Ja sobie mogę tutaj krzyczeć, denerwować się, zdzierać sobie głos, a tam <laughs> lotnisko w Jesionce będzie cały czas działało sprawnie. Będą wspólne, wspólne jakieś te przytulanki i z, z Żełęskim, misie sobie robienie, spijanie sobie z dzióbków, różne obiecanki, branie kredytów, spłacanie tych jakichś zobowiązań, wysyłanie sprzętu militarnego, co tam jeszcze? A jeszcze przecież ten wzięcie tych, tego kredytu tam na ileś miliardów, dziewięćdziesiąt miliardów euro. A przecież jeszcze te prywatne pieniądze ministra Sikorskiego, to tak dobrze Wojtek powiedział, minister Sikorski, chyba nie mamy wątpliwości, że przeznaczył swoje prywatne pieniądze na kraj położony na wschód od Polski. No chyba nie możemy twierdzić, że zrobił to z publicznych pieniędzy, że to są pieniądze zarobione w ciężkiej pracy, wydanych podatków przez Polaków, którzy pracowali w pocie czoła, zawsze uwielbiam to czoło, czy jest spocone, czy nie, czy mokre od deszczu, czy po prostu suche, ocierać na znak tego, jak Polacy ciężko pracują, żeby właśnie utrzymywać drugi naród. Naród, który na to nie zasługuje, naród, który czci naszych oprawców. Gdzie my żyjemy? Ludzie, opamiętajcie się, gdzie my żyjemy. To jest schizofrenia. To jest schizofrenia, polska schizofrenia. Nie wiem, jak to inaczej, słuchajcie, nazwać. Boże, widzisz i nie grzmisz. No może tutaj zagrzmiał trochę Bóg, ale co ma Rumunia tutaj do Polski w tej kwestii Bandery? Raczej mało.
Tutaj pada deszcz, ale ten deszcz jest symbolem takiego mojego płaczu po prostu nad tym, co się dzieje, nad tymi wydarzeniami, jakie miały właśnie miejsce teraz w krainie położonej na wschód od Polski, nad tą rocznicą właśnie Stefana Bandery. Subskrypcja, łapki w górę, udostępnienia. Nie chcę więcej już tutaj nic mówić, bo po prostu wyjdę z siebie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.